Póki w narodzie myśl swobody żyje, wola i godność i męstwo człowiecze, póki sam w ręce nie odda się czyje i praw się swoich do życia nie zrzecze, to ani łańcuch, co mu ściska szyję, ani utkwione w jego piersiach miecze, ani go przemoc żadna nie zabije. I w noc dziejowej hańby nie zawlecze. Zginąć on może tylko z własnej ręki, gdy nim owładnie rozpacz senna, głucha, co mu spoczynek wskaże w grobie miękki. I to zwątpienie, co szepcze do ucha, że jednym tylko lekarstwem na męki jest dobrowolne samobójstwo ducha. List pasterski księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego na Wielki Post tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Nie wszystko, co dzieje się w innych krajach, jest u nas godne naśladowania. Musimy się strzec przed prądami niosącymi anarchię, rozkład i fałsz. Musimy się bronić przed różnymi kontestacjami, podważaniem prawdy i autorytetu Kościoła Chrystusowego. Nie pozwólmy podkopywać domu swego, domu naszej duszy, domu rodzinnego i ojczystego, opartego o niewzruszone zasady nauki Chrystusowej. Nie dopuśćmy do progów domowych i ojczystych ducha społecznego nieładu, nieufności wobec Kościoła i jego powagi, burzącej gadaniny, która jest straszną chorobą dusz i pychą umysłów. Musicie dać świadectwo prawdzie, odważnie się przyznać do prawdy, do Chrystusa i Jego Kościoła. Musicie mieć odwagę mówienia o prawdzie, świadczenia prawdy uczynkiem i słowem.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Może kiedyś byliśmy śmieszni, rozkrzyczani, jak duchem Bożym, nową nadzieją pijani. Może potrafiliśmy góry przenosić oddechem, chmury, mury rozwalać piosenką i śmiechem. Może naiwność nasza jako powódź grzmiąca równała wszystko od końca do końca. Ale się rozpłynęły legendy i pieśni i każdy siedzi trzeźwo, aż mu w zębach trzeszczy.
Nie! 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 Nie wolno! Nie wolno! Obrażają was! Jak możecie pozwolić? Nie! Nie!
Rysiu, no przestań, no przejmować się takimi głupstwami. No zrozum, to, to jest kabaret.
Co jest ojczyzna? Co jest ojczyzna? Oto ja ci powiem. Starzy ją zwali swem życiem, swem zdrowiem, służąc jej wiernie w złym i dobrym losie. Co jest ojczyzna? To twej chaty ściany, to dach twój stary słomą poszywany, to zagon żyta, co cię karmi w głodzie, z rzeczki twej woda, co cię rzeźwi w lecie, to piękność dziewcząt, co ci serce bodzie. To twoje niebo, najpiękniejsze w świecie, smak twego jabłka, cień twojej jabłoni, to dzwon kościelny, co ci na mszę dzwoni, to twoich sejmów trwałość i swoboda. To twego ojca osiwiała broda. To jest ojczyzna. Za jednym wyrazem wszędzie cząstkami i pospołu razem. Pytania zasadnicze. Żonie w zasadzie. Koniec wędrówki wieńczy piętra treli i jary trud skowronków u wylotu jaru. Bez pióry dwunóg nie ma złych zamiarów. Trzepot nad gniazdem tylko go weseli. Za krzyżem z drewna w prawo drogą do rozstaju. A krzyż kamienny, który maj umaju. Jeszcze raz w prawo bieli się pod trawą wapienna glina. W dół już kamieniołom, a górą chmury jakby się przejrzały w niegroźnych gruzach. Stąd to włoskie niebo.
Laur jak wysokim przypiszemy czołom? Na jak wysokie wspiąć się trzeba skały, by dojrzeć morze pod zgaszoną kredą.
Bywaj dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć wśród wrogów koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. Po cóż tam zachodu, po cóż serca bicie? Tobie winien miłość, a ojczyźnie życie. I choć przyjdzie zginąć w ojczystej potrzebie, nie rozpaczaj, dziewczę, zobaczymy się w niebie.
No i nic takiego się nie stało.
Żyłem z wami, cierpiałem i płakałem z wami. Nigdy mi kto szlachetny nie był obojętny. Dziś was rzucam i dalej idę w cień z duchami. A jak gdyby tu szczęście było, idę smętny. Nie zostawiłem tutaj żadnego dziedzica, ani dla mojej lutni, ani dla imienia. Imię moje tak przeszło jako błyskawica i będzie jak dźwięk pusty trwać przez pokolenia. Lecz wy, coście mnie znali, w podaniach przekażcie, żem dla ojczyzny sterał moje lata młode, a póki okręt walczył, siedziałem na maszcie, a gdy tonął, z okrętem poszedłem pod wodę.
Ale kiedyś o smętnych losach zadumany mojej biednej ojczyzny przyzna kto szlachetny, że płaszcz na moim duchu nie był wyżebrany, lecz świetnościami dawnych moich przodków świetny. Niech przyjaciele moi w nocy się zgromadzą i biedne serce moje spalą w aloesie i tej, która mi dała to serce, oddadzą. Tak się matkom wypłaca świat, gdy proch odniesie. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Co do mnie, ja zostawiam maleńką tu drużbę tych, co mogli pokochać serce moje dumne. Znać, że srogą spełniłem twardą Bożą służbę i zgodziłem się tu mieć niepłakaną trumnę. Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, co mnie żywemu na nic, tylko czoło zdobi. Lecz po śmierci was będzie gniotła niewidzialna, aż was, zjadacze chleba, aniołów przerobi.
Pamięć jest częścią naszej tożsamości, naszej siły, a tą siłę trzeba budować. Tą siłę trzeba budować, by Polska mogła być demokratyczna, by mogła być na miarę naszych możliwości, naszych szans, naszych oczekiwań.
Oddajemy hołd tym, którzy w tym miejscu byli katowani w obronie wolności. W obronie wolności oddali życie za najświętszą wartość, jaką Polsce daje wolność. Za wolność, niezawisłość, za wolność i niepodległość. Oddajmy im cześć. Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Jedna jest Polska jak Bóg jeden w niebie. Wszystkie me siły jej składam w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z Ciebie, cały do Ciebie, Ojczyzno, należy. Twych wielkich mężów przykład doskonały, Twych bohaterów wielbię święte kości. Wierzę w Twą przyszłość, pełną wielkiej chwały, potęgi, dobra i sprawiedliwości. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wolność ludów szła pod Twoim znakiem, że nie ma dziejów piękniejszych niż Twoje i większej chluby, niźli być Polakiem. Jestem jak żołnierz, na wszystko gotowy i jak w ojczyźnie, tak i w obcym kraju czuwam i strzegę skarbu polskiej mowy, polskiego ducha, polskiego zwyczaju. Z narodem polskim na zawsze związany, o każdej chwili to samo z nim czuję. Do wspólnej, wielkiej przyszłości wezwany, wszystkim Polakom braterstwo ślubuję.
To dziś dzień krwi chwały, oby dniem wskrzeszenia był. Gwiazdę Polski orzeł biały, patrząc los swój w niebo wzbił. A nadzieją podniecony, woła do nas z różnych stron. Powstań Polsko, stróż kajdany, dziś twój triumf albo zgon. Ej, to Polak na bagnety, żyj swobodą Polsko, żyj! Takim hasłem swej podniety, trąba nasza wrogom brzmi, trąba nasza wrogom brzmi. Ej, to Polak na bagnety, żyj swobodą Żyj! Takim hasłem z niej podniety, trąbo nasza drogą brzmi, trąbo nasza drogą brzmi.
Lecz nasz orlek górny będzie w sławie Polsce świat już. Kto przeżyje, wolny będzie, kto umiera, wolny już. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodo, żyj! Takim hasłem swej podniety, drogo nasza drogą brzmi, drogo nasza drogą brzmi. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodą Polsko, żyj! Takim hasłem swej podniety, drogo nasza drogą brzmi, drogo nasza drogą brzmi.
Już was żegnam, bracia, siostry, krewni, przyjaciele. Póki w ręku miecz jest ostry, nie zginie was wiele. Marsz, marsz, Polonia, marsz, dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz, dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.